Witam wszystkich <clears throat> na moim profilu Mercedes-Benz Naprawa Serwis. Tu mamy ten blok. Tu mamy resztę od tego GL 420 CDI, co stoi na podnośniku. Tutaj mamy ML-a. Tu mamy dwa GL. Jeden jest na sprzedanie, mój, drugi jest klienta, trzeci to jest ten na podnośniku. Ten GL. Ale nie o tym. Tylko chciałem w ramach przypomnienia, bo tam gdzieś był filmik <clears throat> właśnie o tej wybranej tulei. <clears throat> I teraz tak, to już dosyć długo trwa, bo klient niby się zastanowił, ale gdzieś tam wyjechał. Nie ma z nim kontaktu, ale tu mamy blok zrobiony. Na razie musimy sobie radzić na starym stanowisku jeszcze z kanałem, bo tam, gdzie stoi nowy podnośnik, to jeszcze nie ma boku. Wszystko jest, ale pogoda nie pozwala, żeby postawić. Tu mamy ładnie odwinę, najwyżej później zawinę sobie z powrotem. Ładnie mamy tutaj blok zrobiony, obrobiony. Piękne przylgnia. To była ta tuleja. Ta tuleja to była wybrana. Tu mamy pięknie zrobione. Prawą stronę. Lewą w sumie, patrząc od strony kierowcy. I prawą stronę również. Splanowana ładnie jest zrobiona, nie? Także wiadomo, sobie wydmuchać, umyć to wiadomo. Ale tutaj musi przyjść uszelki. Uszelki będą tutaj dorobione w profesjonalnej firmie, co dorabia uszelki do motorsportu. Między innymi ogólnie do wszystkich aut i do motorsportu również. I tutaj, gdzie była ta wybrana tuleja, będzie dorobiona uszelka o grubość planowania, bo to było więcej planowane, bo to było więcej planowane. Tu było tylko zabielone. Po prostu sprawdzenie przylgi, nie? Mamy teraz tak, tu mamy równiutko. Głowice są, to niech się ładuje. Głowice są zrobione. Pięknie zabezpieczone są głowice. Czyściutko wszystko. Tu przebarwienia, które nie mają znaczenia. Wszystko są te dwie głowice zrobione ładnie. Idealnie.
Tu mamy resztę klamotu do mycia. Tutaj się moczą nam tłoki od niego. Przykryłem szmatą, ale tutaj się moczą tłoki w nafcie. Te pierścienie, nie to, że stały te pierścienie, tylko po prostu zamoczyłem, żeby dobrze je wymyć, żeby wszystko było luźne, nie? <clears throat> Oczywiście pierścienie zostają te, co są, ponieważ za chwilę wytłumaczę dlaczego. Tu mamy wał. Wał jest w stanie idealnym. Był pomierzony, jest w idealnym stanie wał. No tu mamy wałki, nie? Tu mamy wałki, wiadomo, wszystko do umycia. Dlaczego zostają pierścienie? Ponieważ tuleje w tych silnikach zawsze mają jakiś minimalny rancik. Zawsze. Ale oleju nie biorą te silniki. I z takim rantem on jeszcze będzie chodził 300 tysięcy spokojnie. Jak ktoś będzie normalnie olej wymieniać, to ten silnik oleju brać nie będzie. Bo są szerokie pierścienie. Szerokie są pierścienie. Rowki w olejowych pierścieniach są również szerokie. To już naprawdę ktoś musi nie wymieniać oleju, żeby się te rowki zawaliły. <clears throat> I teraz pierścienie można by wymienić, ale jak była sprawdzona kompresja przed rozebraniem, to ten silnik kompresję miał jak nowe auto, jak auto fabryczne. Nie pamiętam, ile to było, teraz bym musiał spojrzeć w zeszyt, bo mam wszystko zapisane, ale wszystkie cylindry miały równą kompresję. Wiadomo, 0,1 bara to tam <clears throat> to nie jest żaden jakiś tam skok. Miały wszystkie mniej więcej równą kompresję na każdym cylindrze. Dlatego nie trzeba tych pierścieni wymieniać. Jeżeli by przyszły nowe pierścienie, one by nie były ułożone, kompresja by była mniejsza, mógłby trochę oleju brać, zanim one się ułożą i tak dalej, i tak dalej. Wtedy by trzeba było tuleje rozwiercać, aczkolwiek do tego silnika nie ma tłoków nadwymiarowych. Także, żeby ten rant zebrać, nie? Także to nie wchodzi w grę. A jak już jakiś klient się upiera i chce nowe pierścienie do takiego silnika, to pierścienie kosztują, nie wiem, ale bardzo drogie są. Nie pamiętam, 500 parę złotych netto, jakoś tak mniej więcej, bo nie pamiętam dokładnie, w serwisie, tylko serwis.
Tylko serwis. Panewki chyba korbowodowe 300 parę złotych netto na komplet na jeden korbowód. No i panewki główne też około 500 zł, coś takiego brutto na jeden czop, na jeden w sensie komplet, nie? Także <clears throat> tutaj panewki wejdą nowe, oczywiście, główne i korbowe. Wał w stanie idealnym, dół będzie zrobiony na zicher. Pierścienie z racji, że kompresja była idealna, jak w fabrycznie nowym silniku, nie będziemy ruszać, bo to nie ma sensu naprawdę, on oleju nie brał. Tłoki będą tylko wyczyszczone, wszystko będzie wyczyszczone na idealnie czyste, żeby wszystko było i będzie złożone. Głowicę przykręcimy, nowe śruby, wiadomo, nowe śruby. Tu wiadomo ta lornetka, czyli te uszczelki nowe, tu wszystko wiadomo będzie wymyte, teraz jeszcze po obróbce tak jest. I tak musi być jeszcze chwilę, bo wjedzie kolejny, jutro jest wtorek, jutro wjedzie kolejny GL na silnik, ale tam pan sobie kupił silnik, klient sobie kupił silnik z gwarancją niby i mamy tylko go przerzucić, wiadomo, pompy wody wymienić wszystko, a silnika nie rozbierać, nie? Także nowe śruby wejdą, wszystkie uszczelki, klapy i tak dalej, i tak dalej, nie? Od razu zaślepimy blaszkami EGR, on tam jest mniej więcej w tym miejscu na głowicy. Będzie zaślepiony, będzie wykasowany z komputera, ze sterownika silnika. Także wszystko będzie ogarnięte. I także o, ktoś dzwoni. Nie mam czasu odebrać. Także wszystko będzie ogarnięte. Wiadomo, termostat musi wejść nowy. Z oryginału oczywiście. I co jeszcze? No to będzie w sumie remont silnika, nie? Bo mimo że zostają pierścienie stare, ale z racji kompresji fabrycznej nie ma żadnych odchyłków kompresji na cylindrach, także można powiedzieć, że będzie silnik po remoncie. Wał mamy idealny. Tu mamy resztę tego wszystkiego, przedni most. Tu mamy rurki od chłodnicy, co idą do skrzyni biegów, do chłodnicy, poduszki. Ta jest jeszcze w miarę sztywna, ale wymienimy obie, ponieważ ta jest, o, ta jest mocno zużyta, to od razu wejdą nowe. Te poduszki, poduszka pod skrzynią. O, tu mamy ten EGR. Tutaj będzie zaślepiony. No i tyle. I ten samochód stoi na podnośniku, wjedziemy tym silnikiem.
Z tym wszystkim, jak będzie już zrobione, ale to jeszcze chwilę zejdzie, bo nie ma z klientem kontaktu. Także oczywiście będziemy go powoli sobie składać. Jak klient się odezwie, <clears throat> to będziemy rozmawiać, nie? Ale na razie się zajmiemy pracami, które mamy umówione na teraz. Także chciałem pokazać głównie te przylgnie. Naprawdę firma zrobiła bardzo ładnie. Tylko musimy włożyć tulejki prowadzące do uszczelki, do głowicy. No i tyle. Turbiny są w regeneracji. Nastawniki turbin wysłałem do Polski, w Polskę, do firmy, która się tym zajmuje. Robią naprawdę idealnie te nastawniki. A same turbiny są też w firmie, są regenerowane. Także będzie silnik, dobry, zdrowy silnik. No i tyle chyba, nie? Także tyle by było w temacie. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego filmu.